W Gnojniku odbył się wojewódzki turniej Cheerleaders zorganizowany przez Małopolski Związek Sportowy wspólnie z Publicznym Gimnazjum w Gnojniku.
Dzisiejsze zawody są organizowane w ramach Gimnazjady Młodzieży. Są to zawody dotyczące współzawodnictwa sportowego młodzieży, turniej cheerleaderek województwa małopolskiego. Gościmy osiem drużyn, reprezentantów poszczególnych powiatów. Akurat ten rok szkolny został ogłoszony przez Ministerstwo Edukacji Narodowej jako Szkoła w Ruchu. W ramach właśnie tej akcji w szkole organizowane są różnego rodzaju zawody sportowe, między innymi taki turniej. Cheerleaderki ćwiczą już od kilku lat w naszej szkole. Uczennice są bardzo zadowolone, są chętne, podnoszą cały czas swoje umiejętności, zdolności, sprawność taneczną. Także uczniowie są bardzo zadowoleni. Chcą takich zawodów jak najwięcej.
Dzisiaj odbywa się u nas Małopolska Gimnazjada grup Cheerleaders w kategorii junior. Kolejny raz jesteśmy organizatorem tego typu imprezy, która jak widać odbywa się z dużym powodzeniem i chętnie biorą grupy w niej udział. Mamy grupy z powiatu olkuskiego, myślenickiego, nowotarskiego, nowosądeckiego, tarnowskiego i brzeskiego.
Po rywalizacji w pierwszym etapie do rundy finałowej zakwalifikowało się sześć zespołów. Wśród nich znalazła się także drużyna gospodarzy.
Nasza grupa tych cheerleaderek powstała gdzieś cztery lata temu. Jest to młoda drużyna, cały czas pracują. Są sukcesy na szczeblu powiatu, na szczeblu województwa, no niestety jeszcze musimy troszeczkę więcej popracować.
No, jestem dzisiaj bardzo zadowolona z dziewczyn, bardzo ładnie zatańczyły. Myślę, że wysoko uklasyfikują się. W tej chwili są już w finale, w finałowej szóstce, więc myślę, że będzie nie najgorzej.
Przygotowałyśmy się dość ciężko, bo zostawałyśmy po lekcjach i ćwiczyłyśmy no, z najgorzej trzy godziny i żeby wszystko było perfekcyjnie, żebyśmy były jak najlepsze, no wygrać oczywiście. No, ten układ, który zatańczyłyśmy dzisiaj, to jest drugi raz, który zatańczyłyśmy w Gnojniku. Zawody no fajne są, no bardzo dobre są naprawdę. Bardzo wysoka jest y, y, nasze, no poziom bardzo wysoki. Y, wydaje nam się, że niektóre zespoły są y, dość dobre i lepsze od nas, no ale to są tylko nasze takie <laughs> opinie.
W rundzie finałowej każda z grup starała się pokazać z jak najlepszej strony. Dziewczyny wspierane były przez swoich opiekunów. Wiele układów prezentowanych przez cheerleaderki wymagało wiele wysiłku.
Myślę, że szpagaty, bo to jest jednak coś dla nas. Nie dla wszystkich, no ale dla większości. Piruety, wyskoki wszystkich rodzajów i wykopy.
Po zaprezentowaniu swoich pokazów jurorzy podjęli decyzję o tym, kto zwycięży w zawodach. I tak ostatecznie turniej zakończył się zwycięstwem drużyny Shake z Oświęcimia. Na podium znalazły się również grupy Impuls z Łęgu Tarnowskiego oraz Popcorn z Wiśniowej. Piratki z Gnojnika zakończyły zmagania na piątym miejscu. Turniej zakończył się tańcem, w którym wzięły udział wszystkie drużyny, a także uczniowie z tamtejszego gimnazjum.